Bardzo nie lubię mówić o religii i o wierzeniach, ale dziś chciałabym zrobić wyjątek i skorzystać z pewnej postaci, która doskonale tu pasuje, którą dobrze znamy z wielu różnych opowieści. W jednej z nich pada jedna z lepszych kwestii wszechczasów, że największym trikiem diabła było przekonanie świata o tym, że nie istnieje. Diabeł to ten głos w naszej głowie, głos, który cały dzień wysyła nam negatywne komunikaty. Mówimy o nim krytyk wewnętrzny, który jest właśnie jak ten diabeł w tych znanych opowieściach, który mówi: musisz porównywać się z innymi. Nie radzisz sobie wystarczająco dobrze. Powinieneś być zdenerwowany. Nie jesteś wystarczająco dobry. Poniesiesz porażkę. Koncentruj się na życiu innych zamiast na swoim własnym i chciej, by inni tego nie mieli. Krytyk wewnętrzny to właśnie ten diabeł. I teraz popatrz, gdybyś miał doradcę, pracownika, asystenta lub trenera, który mówiłby ci takie rzeczy przez cały dzień, zwolniłbyś go natychmiast. Więc zrób to z wewnętrznym krytykiem. Niby to proste, niby logiczne, ale tego nie robisz, bo nie zdajesz sobie sprawy z tego, że ten głos to krytyk wewnętrzny, którego zadaniem jest być jak ten diabeł właśnie. Ten głos to nie ty. Kiedy naprawdę zrozumiesz tę przenośnię, możesz zdecydować, czy chcesz go słuchać, czy nie. Możesz zacząć kontrolować krytyka wewnętrznego, a nawet się go pozbyć. Uświadom sobie dwie kwestie. Po pierwsze, ten głos to nie ty. Ty jesteś jedynie tym, który go słyszy. Po drugie, ten głos już ci nie służy. Nie chroni cię, ani nie pomaga unikać problemów, ani nawet osiągać sukcesu. Wręcz przeciwnie, jego celem jest zniszczyć twoje życie. Dokładnie tak, jak owego diabła. Ach, i jeszcze jedno. A może wykorzystać to stare, znane powiedzenie? Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Co o tym myślisz?